Siemanko ludziska, słuchajcie, jest godzina 6, w tej chwili 18 i to jest chyba rekord czasu, o jakim wstałem w wakacje. Jedziemy dzisiaj do Katowic, idziemy potem z Katowic na Słowację, dlatego długa podróż przed nami. No i zobaczymy, mam nadzieję, że będzie super.
About to see the world in action.
Okej, my już w samochodzie, chyba wszystko mamy spakowane, także odpalamy, moi drodzy, silnik i ruszamy do Katowic.
Waited for. Take my hand, we'll make it somehow.
Dobra, pierwszy przystanek za nami, jedziemy dalej, bo czasu nie ma.
Ale słońce świeci.
Ile jeszcze mamy kilometrów? Z 400?
400, no.
Dobra, 400 kilometrów do Katowic.
Die with my own doubts.
Dobra, moi drodzy, w końcu możemy wam powiedzieć, gdzie jesteśmy. Odsłonię może, żebyście widzieli napis razem z Natalią. Chodź, Natalia. Natalia się chowa, jesteśmy, uwaga, w Legendii.
Hej.
Jesteśmy w Chorzowie, zaraz idziemy do środka i pokażemy wam, jakie atrakcje tam na nas czekają. Okej, moi drodzy, widzieliście parę atrakcji z dołu, ale to tak naprawdę jest nic. Przyjechaliśmy tutaj głównie po to, żeby przejechać się nową kolejką zatytułowaną Lech Coaster. I w ogóle w tym parku fajne jest to, że dużo atrakcji, dużo kolejek ma nawiązania do różnych legend. I tutaj ten rollercoaster, którego gdzieś tutaj widać, czekajcie, pokażę wam to jeszcze, o, może lepiej z tej strony. Ten rollercoaster nawiązuje do legendy o Lechu, założycielu Polski. Nie wiem, czy widzieliście, ale to jest, moi drodzy, okej, ja pierdzielę, jedna z największych atrakcji póki co w tym parku i zaraz na nią idziemy. Mamy wszystko przygotowane, sprzęcik, także zaraz zobaczycie, jak to wygląda z miejsca siedzącego.
Dobrze, Remuś, to mówię to samo.
Zaraz się skończysz. Podświetlniki się skończą. I się zacznie. No i się właśnie zaczęło.
Okej, moi drodzy, niestety kończymy już przygodę w Legendii, ale to tak naprawdę dopiero początek, bo teraz jedziemy do Tatralandii, spędzimy tam cały weekend i to właśnie tam, moi drodzy, nagramy dla was najwięcej materiału. A jakby ktoś się zastanawiał, czy warto przyjechać do Chorzowa, do Legendii, czyli do śląskiego wesołego miasteczka, to zdecydowanie, jeżeli tutaj będziecie, to koniecznie wpadnijcie na Lech Coastera, czyli tą najnowszą kolejkę, najnowszego rollercoastera, który, szczerze wam powiem, jest wyśmienity. Okej, moi drodzy, my już w Tatralandia Holiday Village odebraliśmy już nasz domek. Natalia już właściwie prawie śpi. Śpisz czy nie?
Nie, jeszcze nie, dobra, już myślałem, że śpi, ale jeszcze nie. Ja też się zaraz kładę, bo jutro przed nami dzień pełen wrażeń. Dzisiaj dzień dosyć męczący, dosyć intensywny, ale bardzo, bardzo fajny, bo od rana jesteśmy na nogach, przejechaliśmy ponad 700 km, byliśmy w Legendii w Śląskim Wesołym Miasteczku, było super, ale no ta odległość i to wszystko już robi swoje, także ja teraz marzę tylko o tym, żeby i spać, żeby wstać rano i żeby mieć siłę na te wszystkie atrakcje, które jutro w Tatralandii na nas czekają. No, także dobranoc. Dzień dobry, moi drodzy, witam was drugiego dnia naszej wycieczki do Legendii i do Tatralandii. Jestem w tej chwili na balkonie naszego domku w Tatralandii i czekam na śniadanie. Jesteśmy gotowi, jest godzina 8:20 parę, zaraz wychodzimy coś zjeść i powiem wam szczerze, że tego snu potrzebowałem. To, jak się teraz czuję, to jest coś pięknego, nie mogę się doczekać tych wszystkich atrakcji, które... Czekajcie, pokażę wam. Jak widzicie, tam na nas czekają. Ale chyba zresztą nie ma co wam pokazywać tego z daleka. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda z bliska.
You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye. We'll stick together. We'll stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so many stupid things to do. You're the only thing I'm holding on to. Anywhere and anything, I'll be there. You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is
Dobra, słuchajcie, wystarczy tego patrzenia na innych ludzi, teraz czas na mnie, idę się przebrać i zaraz widzimy się na tych zjeżdżalniach.
I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. Oh, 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 oh. You and I till the end. No need to pretend. Again and again, we'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye. We'll stick together. And it wouldn't be the same without you. We did so many stupid things together. You're the only thing I'm holding on to. Anywhere and anything, we'll stick together.
Dobra, ludziska, słuchajcie, bardzo dziękuję, piąteczka Wojtkowi, bo to jest mój widz, którego spotkałem tutaj i bez którego nie dałbym rady zjechać z tych wszystkich zjeżdżalni, także jeszcze raz wielkie dzięki.
Nie ma za co.
Okej, jesteśmy teraz w Tatrapolis, w Tatralandii. Jest to takie małe miasteczko, w którym mamy najbardziej znane budowle z całego świata w wersji miniaturowej.
What we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts.
Okej, moi drodzy, drugi mega intensywny dzień naszej wycieczki powoli dobiega końca. W tej chwili mamy godzinę kilka minut po 21, także jesteśmy już u nas w domku, pakujemy się, bo jutro z samego rana niestety wracamy do domu. Mówię niestety, bo było bardzo fajnie te dwa mega intensywne dni, jakie spędziliśmy zarówno w Legendii, czyli w Śląskim Wesołym Miasteczku, jak i tutaj w Tatralandii, były wyśmienite. Wczoraj w Legendii najbardziej spodobał mi się Lech Coaster, czyli ta nowiusieńka kolejka otwarta dosłownie troszkę ponad 2 tygodnie temu. Czuć, że to jest świeże, czuć, że to jest nowiutkie i bardzo, bardzo dobrze jest to zrobione. Jeżeli będziecie kiedyś w okolicach Chorzowa, to koniecznie wpadnijcie do Legendii. Nie tylko na tego Lech Coastera, tylko również na całą masę innych atrakcji, jak chociażby Diamond River, czy te fajne latające samoloty, które są w tym wesołym miasteczku już bardzo, bardzo długo, ale na które myślę warto również się wybrać. Jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, to cały dzisiejszy dzień od samego rana praktycznie do wieczora spędziliśmy na basenach i na zjeżdżalniach w Tatralandii i powiem wam szczerze, że było chyba jeszcze lepiej niż w Legendii, bo tutaj, moi drodzy, mogłem się wyżyć. Woda to jest chyba mój żywioł i tutaj naprawdę czułem się jak ryba w wodzie.
Co ciekawe, na terenie Tatralandii jest jeszcze takie małe miasteczko Tatrapolis, które też wam pokazywałem. No i to jest miasteczko takich miniaturowych, najbardziej znanych na świecie budowli. Także jak będziecie w Tatralandii, to również tam sobie zawitajcie. Też myślę, warto jest to zobaczyć. Teraz mógłbym się z wami pożegnać, ale chyba nie będę jeszcze tego robił, bo znając siebie jutro z trasy coś tam jeszcze dla was nagram.